Uwaga! Konkurs bez nagród. Zgadnijcie po łódce, z kim dzisiaj płynę na ryby. O, co by tutaj wam w ogóle powiedzieć? Dobra. Cześć, z tej strony Fit Rybka. Witam was po mega długiej przerwie, ale Fit Rybka była na chorobowym i teraz wraca do was ze zdwojoną siłą. I mam nadzieję, że dzisiaj trafi się ten metrowy szczupak, bo bicki są na to gotowe dzisiaj na pewno. A chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj łowię z Tomkiem, którego już mieliście okazję poznać w poprzednich odcinkach sumowych. Dzisiaj troszeczkę inaczej, bo łowimy szczupaki. Ogólnie przygotowujemy się do tajnego projektu, na razie o którym nie chcemy mówić, ale powiem wam, że jak wszystko się uda, to będzie mega, mega grubo. I dzisiaj czeka nas jeszcze wizyta, gość specjalny w odcinku, który dojedzie do nas podczas wędkowania, więc uważnie oglądajcie. Jak widzicie, Tomek wdrapuje się na łódkę i zaraz ruszamy do boju. A jesteśmy na wodzie P Z W, ludzie. A wiecie, jak to jest na wodzie P Z W? Bardzo różnie. Bardziej na nie jak na tak.
Będzie się działo dzisiaj.
Będzie się działo.
Takie ryby będą.
Zobaczcie, jaki optymista. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale teraz zrobię eksperyment i pokażę wam, jaka jest tutaj czysta woda. Uwaga, bierzemy udział, ludzie, w eksperymencie. Patrzcie, jaka czyściutka woda, wszystko widać przez mojego okulara. Teraz właśnie możecie zobaczyć, na czym, tak, na czym polega efekt polaryzacji.
Podwodny świat. Patrz.
Patrzcie, tam są ryby, widzicie to? Ale czad. Widzicie rybki? E, to jest normalnie, jak szczupak startuje, to widać.
No dosłownie.
Piękna woda, słuchajcie, my się bierzemy za robotę, bo tu szkoda czasu. Ach, Tomek to jest już najarany na szczupaki ostro, nie?
Będzie się działo.
<laughs> Powiem wam, że dla samych widoków warto. Brakowało mi tego na chorobowym. Zobaczymy, co tutaj Tomek ma dzisiaj przygotowane do łowienia. A potem pokażę wam, co ja.
O, dobra. O co, cała seria zabawek. Jakąś klasykę.
Co on tu ma w tych pudełkach tam zaraz?
Nie, tu to śmietnik, to tego nie ma co pokazywać. Coś powyciągamy, poukładamy.
Klasyczki widzę, moje ulubione.
O.
Skarby.
To są pudełka gum zapomnianych.
Ale czasami te zapomniane, wiesz, one nagle odpalają. Po pięciu latach wyciągasz gumę, a najlepiej, że masz ostatnią, już ich nie ma.
Dokładnie. I ona, i ona
I nagle łowisz i szczupak ci obcina ogon i po frytkach.
na jednym z zawodów z Markiem to mieliśmy taką właśnie sytuację. Chcieliśmy złowić sandacza. Otworzyłem pudełko, wyjąłem pierwszą lepszą gumę, mówię, na to będzie gryzło. I złowiliśmy dwa, trzy w sumie sandacze złowiliśmy.
To wtedy co tata złowił tego największego sandacza, tak? Z zawodów.
Tak, tak dokładnie, nie? O, dzisiaj polecimy, polecimy różnymi gumami. Trochę natury, trochę gryzących w oczy.
Czyli to na start mówisz?
Tak.
I węteczki do ilu gram masz? Jak, jakie masz plany tutaj taktyczne?
E, dzisiaj leci, polecimy trochę na lekko, bo jest ziela. Ziele jest jeszcze dość, dość wysoka, wodo, woda nie jest zbyt głęboka, w granicach czterech metrów. E, będziemy łowić tak na, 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 na dwóch, dwóch i pół metra. Zobaczymy, czy te szczupaki będą chciały, chciały nam gryźć. E, więc polecimy, mówię, gramaturą od czterech do dziesięciu gram max. Tak mi się wydaje, ale też spróbujemy rzucić czymś większym. Może jakaś większa rybka nam podejdzie. E, ogólnie asortyment, tak jak widać, gum przedstawiać nie trzeba. Każdy, każdy kto się zna, to wie, co to za gumy są, więc sama, można powiedzieć, praktycznie klasyka. I mój cały asortyment jaskółek na burcie, pod vertical. Jak znajdziemy coś głębszą jakąś dziurę, to spróbujemy może jakiś...
Tak, a powiedz, bo to też nie wszyscy wiedzą, jeżeli łowimy z werta szczupaki, to od jakiej głębokości mniej więcej powinniśmy, możemy łowić, bo na płytkiej wodzie się nie da, ale są jakieś granice?
Znaczy się przy tak czystej wodzie to trochę ciężko będzie na czterech metrach, bo ta ryba nas widzi, widzi z, dale, z daleka, nie?
Mhm.
E, ale nie powiem, bo łowiłem i na dwu i pół metrowej wodzie z werta, e, w delikatnym dryfie. Fajna zabawa, bo są uderzenia okrutne szczupaka, sześćdziesiąt centymetrów szczupak to kij dosłownie zabiera e, z ręki. A tak najlepiej to tak cztery i pół metra już, już fajnie się łowi z werta, nie?
I to, co dzisiaj Wam pokażę, to nowa ja, nowa kurtka, nowa skrzynka, parę nowych przynęt, nowa wędka w ogóle, słuchajcie. Dzisiaj od dziesięciu do pięćdziesięciu gram mam taką fajną wędeczkę. I to, co przygotowałam na dzień dzisiejszy, to na pewno, słuchajcie, dużo żelastwa. Jestem fanką takiego metalu, powiem Wam. Naprawdę, bardzo lubię łowić na błystki. Zobaczymy, czy to się sprawdzi tutaj na tej wodzie. Jak widzicie, dzisiaj na nosie mam okulary polaryzacyjne z tego względu, że jest tutaj płytko dość, jest bardzo czysta woda i dzięki nim będę mogła widzieć, kiedy szczupak odprowadza mi tą przynętę.
O, i tutaj Tomku możesz zobaczyć, co mam. To jest moja nowa skrzynka. Pokażę Wam tak szybko, przelecimy mniej więcej od klasyków. O, zobaczcie, tutaj mam nowość z S G na e, dwa tysiące dwudziesty drugi. Już dostałam pierwsze przynęty na testy. E, jak widzicie, co? Mansy, Predatory, Quantumy. Następne pudełko lecimy. O, tutaj mamy jakieś Ohio, Ileksy, Narwale. Jak widzicie, wszystkiego na bogato, dużo. I potem jest to, wiecie, jak kobieta nie ma w co się ubrać, mówi. To ja mam tak samo z gumami. I myślę, że większość facetów, teraz, teraz w ogóle możecie zrozumieć myślenie kobiet. I hasło nie mam w co się ubrać. Czy my nie mamy tak samo z gumami? Zobaczcie, ile tego jest, a pewnie i tak zawsze czegoś nam brakuje. Tutaj mamy trochę Westinka, Ricky the Roache i myślę, że dzisiaj na to na pewno będę chciała połowić. Yy, oczywiście klasyka, kanibale muszą być zawsze i na sandacza, i na szczupaka. Mimo że to jest guma dość przełowiona, wszyscy na nią łowią, to jest dalej piekielnie skuteczna. I ostatnie pudełeczko. Jak widzicie, mam też takiego fajnego, naturalnego okonka w Fire Tigerze. Mam tutaj coś z stajni Balzera. No, jest parę tych fajnych przynęt, trochę większych, trochę mniejszych. A ciekawostka, wzięłam ze sobą jeszcze parę przynęt, które ostatnio zamówiłam z AliExpress i na pewno w tym roku możecie się spodziewać odcinka z gumami z AliExpress, jak łowię sandacze. Wzięłam dzisiaj na testy, zobaczymy w ogóle, jak to pracuje i też coś mam z rękodzieła. No, powiem Wam, że dzisiaj będzie zabawa. Czuję, czuję ten zapach szczupaków.
Będzie się działo, mówię wam, zobaczycie to.
Tak, Tomasz, Tomasz też mówi, że będzie się działo, <laughs> więc łowimy. Łowienie zaczynam od Rickiego. A, miałam pierwsze branie.
Co się zadziało?
Coś się zadziało. Mamy pierwszą rybę.
Wow, ten to ładny.
Ło, jaki zaskroniec. <laughs> Uważaj, żeby ci ręki nie odgryzł.
Wow. Jest, fi...
Pierwszy zaskroniec.
Piękne kolory mają, proszę zobaczyć.
Ale ładnie, chodź tu.
Ładna rybka.
Chociaż dotknę, to mi ręka będzie rybą śmierdzieć.
Ale jeszcze ładniejsze tutaj są.
Mamy pierwszego. Nie wymiara. Z trzydzieści centów to on ma.
O. Hyc. I do wody.
O Jezus.
Dobra.
Poszedł. Pomachał ogonkiem.
Pierwsze koty za płoty.
Tak, niech idzie po mamusie. Pierwsza kijanka. jeden zero dla ciebie.
Spokojnie, przyjdzie na ciebie kolej.
Ja, te, ja tych małych nie chcę łowić, wiesz, ja to, ja to czekam tylko na te duże.
Akurat gdzieś tam stał i dostał pod ryj, bo ledwo tylko zacząłem kręcić.
No.
A branie okoniowe, nie? Ach!
Branie?
Ale wiesz jakie branie?
O, jak ci zapierdzielił ty.
To branie było atomowe, kurde.
Pokaż tą gumę. Coś widać gdzieś? Jakieś gryźnięcie?
O, to już nas, moja weteranka.
Aha, to ona już oberwała niejednokrotnie.
Tak, ona nie jednego już tutaj przyhasiła, ale branie było tutaj przepiękne. Aż bez dozbrojki łowimy.
Ja na razie testuję inne przynęty, ale coś czuję, że zaraz przejdę na tą twoją klasyczną.
Łowiłem bez dozbrojki, bo jest trochę ziela. Więc będzie ciężko je powstrzymać. Ale już jak pięknie weźmie, to będzie się ty, szczupak, ja mówię, kurde, zielsko, <laughs> zielsko chciałem to zrzucić.
Szczupaka masz? To, a to szczup, otoż ty i większy od tego ostatniego.
<laughs> A, big.
Z trzy centymetry większy.
No, zobacz, wszystkie mają takie piękne kolory.
No, bardzo ładne są, bo kolor zależy chyba od wody, nie?
Mhm, dokładnie.
Normalnie ściupak.
Oj, oj, oj. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, przyjacielu. Trafisz do wody.
Dobra. Żarty się skończyły, zmieniam wędkę. Wrogowie jak zwykle w zasięgu wzroku. Okonka nie chcecie takiego ładnego? Rękodzieła? Szczupaki, wiecie ile taki okoń kosztuje?
I'm the mother.
No, to są, to są drogie rzeczy. Ta rybka jest tak niepozorna, a teraz widzę, że ona tak pięknie się zachowuje w wodzie.
Mhm. A one mówią nie.
One mówią nie, jest mi przykro z tego powodu, że mnie tak olewają.
Się zaczynały odtąd, nie? I tak kawałek zakładkę. I były gdzieś.
Aha.
A, pierwsze branie miałam. Takie z prawdziwego zdarzenia. Strzelił. Popraw. Tam, tam, tam. Rzucaj. Bierz go, bierz go. Idealnie, prosto pod pysk. Może coś odprowadza? Nic nie podprowadza. Jest? Był? Szturchnął cię? Szturchnął cię?
Walno, walno, pokaż mu.
<laughs> Ty od razu sęp. Gdzie branie, gdzie branie? Wszyscy sru, sru, sru. <laughs> Cicho, idę. Słuchajcie, dołączył do nas gość specjalny.
Big Pike.
Big Pike, mister Big Pike. I powiedział, że pokaże nam dopiero, jak się łowi ryby.
Już się szykuję. No, najważniejsze, że mamy to. I tutaj to już sprowokuje największe, największe pajki.
Tak. <laughs> Szczupaki.
Już jesteśmy.
No, więc tata dołączył i teraz ponoć zacznie się łowienie. Ponoć.
Bo na razie tutaj widzimy amatorkę macie.
Amatorka.
Jak macie amatorkę,
Tak, my ci sprawdziliśmy wszystkie miejscówki, już wiemy, gdzie napłynąć, a ty, a ty przychodzisz tylko po prostu już masz na tacy
Wiemy, gdzie napłynąć.
tak się tylko mówi, ale nic nie wiem.
wszystko. Na tacy.
Ja wam pokażę.
Wstyd to będzie, jak nie złowisz, jak wszystko ci na tacy podaliśmy.
Zobaczymy, zobaczymy. Ja już wszystko wiem. Nie znam jeziora, ale wiem, że zaraz coś będzie. Już wyciągam
Uważaj, Marku, na wędkę.
tajemniczy, tajemniczy, tajemnicza przynęta. Nie pokazuj, bo się nauczą wszyscy. Zaraz zobaczycie, na czym polega w ogóle wędkowanie.
Zaraz coś czuję, że spełznie ci ten uśmiech z twarzy.
Nie, nie.
O, tata tutaj...
Znaczy wymiar, nie?
Nie no, big pike.
Ej, Big Pike jest.
Big pike.
Ej, przegiąłeś pałę, ty, taki start tutaj.
Ej, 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 wędkę, wędkę niżej.
Ej, dopiero co przyszłeś do domu.
Big pike.
Czekaj, poczekaj, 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 żeby nie na, na ten, nie poplątał.
No, żeby woblerem, nie? Czekaj. Ja już to tutaj wezmę, odhaczę.
Tata oszukuje. Tato, ty jesteś pięć minut z nami na rybach, a ja cały dzień pływam.
I pajczek, tak?
Przegiąłeś pałę.
pięć, pięć minut na łódeczce.
Przegiąłeś pałę, my cały dzień pływamy.
I teraz rybka wraca do wody. Ale poszło.
Ale poszedł. A jeszcze ładnie go widać.
Patrz, widać, patrz tam.
Tak.
No.
E? Dobra.
Tato, wiesz co?
Dobra, jest co? No, o co chodzi, nie?
<laughs> Drażnisz. Ja myślę, że ty powinieneś wracać do domu jednak.
Żeby nie było, że nie biorą, nie? Dobra, możemy łowić dalej, nie?
Podniosłeś ciśnienie mi tylko.
No.
A, mam rybę.
Masz?
A.
Ładny.
I teraz co powiecie? A kamery to nikt nie weźmie w ręce.
A ja nie umiem. Ja gdzie jest kamera? Ja tu w ogóle wiem, gdzie jest kamera. A, daj spokój, nie rób się.
Ej, no hej, co? Bez kamery tak do mnie?
Płacz nawet.
Podaj to. A, masz, masz, niech cię schlapie za karę. Co, i teraz co go bierzemy w podbierak? W podbierak go bierzemy?
Tak, po co?
Jest big pike.
<laughs> Big
Ej, co? E, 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 ręka rybą śmierdzi.
Ten to ładny.
No.
Ej, co nie jest duży?
No jest, powiem ci, że...
Ej, ja chcę miarę, na miarę go. No chodź. Oj, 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 oj.
No tak, zaraz urwiesz.
No trudno, jest mały.
Najlepszą przynętę.
Nie urwę najlepszej przynęty, przecież mam za stalkę go trzymam.
Dawaj, śmiało do góry. Hyc.
Aha. O, panie.
Ten to ładny.
Ten to ładny.
Skrzydełko.
I to na jaką gumę wziął? Na woblera nawet bym powiedział. Jak ja bym takiego miał, to też bym złapał.
Cicho, bo chcę aparat, żebyście mi zdjęcie zrobili.
Ale po co ci zdjęcie?
Ej, no co ty? Człowieku, to patelniowy prawie. To jest mój telefon.
Gdzie? Amatorka, no ale dobra.
Wy, wy, wypchaj te ręce. Do mnie, do mnie.
Do przodu.
Jeszcze, włóż go tu w ekran.
On będzie miał z metr.
Bardzo ładnie.
Tata nie chce kamerować, bo mówi, że za mały. Ale pokażę wam, jak go puszczam. Już w ogóle mnie nie chcą kamerować, bo za mała ryba. Taka dyskryminacja. Poszedł. Poszedł.
Ja to wziął na
Siedź. Następny. A wy się bawcie. Bawcie się, chłopaki. Ja tu będę ryby łowić.
No co ty tam łapiesz? Tylko okoń.
Ale wielki!
Ale garbus.
<gasps> Ale garbus! O, dawajcie podbierak! Ale garbus, ludzie! Mój życiowy okoń! O, życiówka okonia moja!
Ja pierdzielę.
O, <laughs> dawajcie go na miarę. A i co teraz powiecie? I co teraz powiecie?
O.
I co teraz powiecie? I co? Czekaj.
Jaki w sam raz.
Czekaj. Czy?
Ludzie, złapałam taką małą rybę.
Tam jest tam, gdzie byłem. Tam, gdzie byłem.
<laughs> Zobaczcie.
Pudełko.
Gdzie szczypce? Co tam, Mareczku, się dzieje?
A jakiś taki przyłów.
O, jakoś tutaj widzę, kurczę, tutaj Patrycja walczy, proszę zobaczyć. Big okoń. Maruś to już sam też ściągnie.
Taki maluszek, a tata z tyłu ciągnie rybę.
Co?
Taki maluteńki.
A ja tylko podbieram na chwilę obecną.
Nie, to taki mały szczupaczek. No tam nie ma o czym gadać.
O, pajki.
To tylko pajkę.
Pajczuś. Proszę zobaczyć.
Jaki długi? No trzydzieści pięć. Nie dodawajmy mu. Piękny. Myślałam, że jest większy, szczerze mówiąc.
Okej.
Taki grubasek.
No, dobra.
Taki grubasek.
A ciekawe, jak na patelni będzie dobry.
Słuchajcie, oczywiście puszczamy skrzacika. Tata go chciał już zeżreć, ale nie damy mu. Mięsiarzowi jednemu.
Czy nie widzę, wiesz? Dobra.
O, niech odpływa trochę. O, szybko poszedł. Poszedł, jak widzicie, w dobrej kondycji. To piąteczka tutaj. Tomku, tato? Nie przybijesz mi piątki, czy przybijesz?
No jak no do takiego okonia to...
<laughs> Myślałam, że z zazdrości. Czekajcie na punkty, to kto wygrywa?
Stoimy na kotwicy?
No już nas puszczą.
Powiedzcie mi, chłopaki, tak na punkt, to kto dzisiaj wygrywa te zawody?
No myślę, że ty na pewno nie. Na pewno ja.
Dlaczego? Ja łapałam takiego konia.
No masz tylko wymiarowego okonia, a ja wymiarowego szczupaka. No to...
A ten szczupak nie miał pięćdziesięciu?
Twój?
No. Nie, trzeba wszystko mierzyć, bo czuję się oszukana.
Mój miał, ale twój nie.
Trzeba zacząć mierzyć ryby, bo czuję się oszukana.
Ale czterdzieści pięć mógł mieć na przykład, nie?
Który?
Ten Patryk.
Pajk?
Nie, ale chyba nie.
Tata ma następnego szczura.
O, ale ładnie tu przynęty złapał.
Ła, spadł, poszedł.
Ale był szczur.
Tata nie chce, żeby mu nagrywać małych ryb.
Nie? Ale po co mi mała?
Bo ich nie doceniasz. Jo, pierdziele. Ale ci zawalił.
Widziałaś to?
Ale zawalił ci grubo.
Ale zawalił grubo, nie?
Grubo zawalił. Myślałam, że już masz takiego metra. O, jaka wyścigówka.
Okoń. Okoń.
Okoń.
Dawaj!
Jaki ładny oks. A ja okoniówkę wyciągam, panowie, wiecie? Chyba.
I sobie maluszek trzydziestak.
A, mój był większy.
Czekaj. To większy na pewno. No trzydzieści.
Trzydzieści.
trzydzieści centymetrów.
To go teraz ładnie. Zwróć mu wolność.
Wolność i swoboda.
Poleciał.
Niech żyje zabawa.
Ten to ładny był.
Na trzydzieści to byś chyba na Szczecinku.
No dobra, wygrywasz psim swędem.
Jak wygrywam? Trzy szczupaki, w tym jeden wymiarowy plus...
Psim swędem! A ja chyba z cztery szczupaki chyba, nie, trzy szczu...
Nie, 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 trzy szczupaki.
Ile? Trzy szczupaki niewymiarowe i jeden okoń, ale okoń król.
No. Króla jak wiesz.
Królewski.
No ale wiedziałaś, co się działo na tego woblera, nie? On wobler robi robotę, nie?
Ale jak przewodnik na ryby zabierze, to nie?
Tak, to od razu są efekty, nie? Samemu to byśmy mogli sobie narobić.
No.
Co tam chłopaki, jak wrażenia po dzisiejszym dniu?
Bardzo dobre, pozytywne. Ryby są. Duże okonie, szczupaki.
Okonie bardzo ładne.
Tak.
Patrycja, Patrycja złowiła trzydzieści sześć centymetrów ładnego okonia. Ty coś koło trzydziestu, tak?
Tak.
Bardzo ładne atomowe brania tych okoni, piękne.
I przypomnijmy, że jesteśmy na wodzie P Z W, prawda?
Tak.
Tak, dokładnie.
Więc to to...
Także na wodzie P Z W ryby są. Może nie na każdej, ale na tej są.
Na tej są i my tutaj coś tam udało nam się wydłubać. W niedługim czasie, tak jak mówiłam, czeka nas tajny projekt i tutaj jeszcze na pewno coś połowimy na tej wodzie i mam nadzieję, że wy później w większym gronie będziecie mogli to obejrzeć. Możecie chłopaki pozdrowić wszystkich, jak chcecie.
Pozdrawiamy wszystkich. Hej.
A więc tak, dzisiaj uważam dzień za mega udany na wodzie P Z W. Złowiliśmy parę rybek. No i co? Czas zakończyć ten dzień. Jutro znowu lecę na ryby, tym razem lecę za granicę do naszych sąsiadów Niemców i tam mam nadzieję, że nawalę tych szczupaków jak gnoju takich metrowych, zwłaszcza że będę łowić na duże, konkretne przynęty od piętnastu centymetrów w górę. Więc widzimy się w następnym odcinku.